Pary heteroseksualne powinny mieć prawo do adopcji dzieci.
Nie.
Czy zna pan jakąś osobę heteroseksualną?
Nie.
No raz miałem do, do czynienia, byłem w wojsku.
Od jakiegoś czasu w polskich mediach króluje neologizm ideologia L G B T. Wiele wskazuje na to, że zbiera ona coraz szersze żniwo, ponieważ niewielu naszych rozmówców zna jakąkolwiek osobę heteroseksualną. Czy zna pan jakąś parę heteroseksualną?
Nie.
A jakby pan miał w rodzinie?
Nie, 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 nie mam.
Czy zna pan jakąś parę heteroseksualną?
Parę? Kiedyś tam, no raz miałem do, do czynienia, byłem w wojsku.
Czy zna pan jakąś parę heteroseksualną?
Nie, nie znam.
Czy pary heteroseksualne powinny mieć prawo do adopcji dzieci?
Nie.
A i pociąg uciekł do, do, do Sochaczewa pociąg mi uciekł i, i on zaproponował mi, żeby, żeby tak, ja nie wiedziałem, kogo jest. No dziękuję i poszedłem.
Czy zna pan jakąś osobę heteroseksualną?
Czy co?
Czy zna pan jakąś osobę heteroseksualną?
Nie.
No i dostał zęby, wy, wyszedłem, ubrałem się.
Czy zna pan jakąś parę heteroseksualną?
Nie, nie znam.
A gdyby na przykład miał pan w rodzinie, to co wtedy?
Nie, no nie wiem, musiałem się zastanowić, co z nim zrobić. <laughs> W ogóle najlepiej by było, żeby odzwyczaić go od tego.
Czy uważa pani, że pary heteroseksualne powinny mieć prawo do adopcji dzieci?
Nie. Nie powinny mieć prawa.
Drugie pytanie, czy zna pan jakąś parę heteroseksualną?
Nie.
Ech. Nie wiem. <laughs> Nie. Krótko i na temat. Nie.
A umiecie państwo rozwinąć skrót L G B T?
Tak.
Mhm. To jak brzmi?
Lesbijka, geje i tak dalej.
I co tam jest dalej?
To chyba są lesbijki, geje, transseksualiści. Co zostało? L G i biseksualiści. Biseksualiści i transseksualiści.